Patrzysz w lustro i widzisz zmęczony wyraz twarzy? Tym zabiegiem powinna się zainteresować. Pracując godzinami przed komputerem, oglądając wieczorami telefon czy z niewyspania, możesz mieć worki pod oczami i pogorszenie jakości skóry tutaj. U naszej pacjentki te zmiany nie są nasilone, natomiast występują cienie pod oczami, które pacjentka chciałaby zlikwidować. Do tego zabiegu użyję specjalnego stymulatora, który poprawi jakość skóry, nie dodając pod oczami objętości. W przypadku tego preparatu będzie potrzeba 3 wizyt, aby pozbyć się problemu widocznego tutaj pod oczami. Jesteśmy już po zabiegu. Widoczne depozyty znikną w przeciągu kilku godzin i pacjentka będzie mogła się już cieszyć pierwszymi widocznymi efektami zabiegu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o zabiegach z zakresu medycyny estetycznej, zaobserwuj mój profil.